Siemano, witajcie, z tej strony Crowex YouTube i dzisiaj chcę coś przekazać. Może zagramy, może nie, jeszcze nie wiem. Chciałbym wam powiedzieć, że zbił mi się telefon i nie za bardzo mogę teraz nagrywać, ponieważ cały ekran mam zbity. Nie wiem, jak to teraz będzie wyglądać. Pewnie dam na miniaturkę, jak wygląda mój telefon. To nie będzie żaden fake. Tutaj zagram z kasztankiem, tylko mu napiszę, że nagrywam. Więc nawet z kasztankiem możemy być w drużynie. Yy, tak to mówię wam, że mam yy, strasznie zbity telefon, tak mega, mega i też jak gram, to często mi się wbijają takie małe odłamki w palce. Więc no nic za bardzo nie mogę z tym zrobić. Na razie nowego telefonu nie przewiduję, że będę miał. Tutaj mogę wam pokazać, że Leona odbiłem, Nitę. No dużo postaci już tu mam. Tutaj odbiłem sobie Poco, różne takie tutaj postacie tak na pięćset pięćdziesiąt. Mam teraz siedemnaście, dwieście czterdzieści dziewięć. W tym odcinku może być dużo szumów, ponieważ nagrywam ten odcinek, odcinek wieczorem i nie ma, nie chce mi się już słuchawek zakładać, żeby nie było słychać szumów. Bardzo za nie przepraszam. Zagramy sobie jedną szybką gierkę, gdzie jeszcze chwilę o tym pogadamy. Jeśli wybaczycie mi, to możecie też zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem. Bym wiedział, że, że mi po prostu wybaczacie. Że przez kilka dni może na przykład nie być odcinków, albo mogą być jakieś krótkie. Nawet chyba na razie nie będę nagrywał Brawl Stars, bo strasznie się ciężko nagrywa na takim ekranie, więc najpewniej będę nagrywał jakieś poradniki na telefonie czy coś. Czasem nie wiem, widzowie, to jest wszystko kwestia czasu. Widzimy się za chwilkę. Dobra, lecimy dalej. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Dobra, wleci ładnie. Czy to Bibi znowu tu? To jest najgorsze, to bardzo nie wiem, gdzie jest ta Bibi. Dobra, wiem, gdzie ona jest.
Jest na razie to źle, nie jest za dobra sytuacja według mnie przynajmniej. Zwłaszcza, że mam siedemset życia. Trzeba chwilę poczekać, aż mi się H P odnowi. Nie zginąłem też. Tik powinien tu wybronić. Ładnie. Na razie wygrywamy. Walkowerem, jak to się tam mówi. Nie odepchnęła mnie. No, trafił mnie aż. Teraz jeszcze zostało... Mm. O, tu dam radę. O nie, co tu się wydarzy? Teraz wygramy, więc fajnie. No dobra, jeszcze raz. Yy, tak jak już mówiłem, przepraszam was za to. Wstawię na miniaturkę naprawdę really mój telefon, to nie będzie żaden fake. To już było na tyle i cześć.